W F C dwadzieścia pięć E A po raz pierwszy w historii zaprezentowało nową drużynę. Drużynę dokładnie tego pana widocznego na załączonym obrazku.
Zlatan agrees.
ZLATAN F C, czyli zespół, w którym to na każdej pozycji, a nawet na ławce trenerskiej, występuje nikt inny jak Zlatan Ibrahimowicz. Mamy jedenastu Zlatanów w wyjściowym składzie i jeszcze kilku Zlatanów na ławce rezerwowych, jakby tych było... <laughs> No jak to wygląda w ogóle? Jeszcze trener Zlatan Ibrahimowicz. Znając życie, Zlatan jest takim egotopem, że to był warunek, żeby w ogóle powrócił do F C dwadzieścia sześć.
You tell me good luck. I don't need luck to perform. I decide when to perform good.
A to jest Lechia Gdańsk, która rozpoczęła ten sezon, no nie najlepiej, głównie ze względu na odjęte pięć punktów za złamanie regulacji finansowych. I teraz pytanie brzmi, czy ktokolwiek z was kiedyś się zastanawiał, co by było gdyby Zlatan Ibrahimowicz dołączył do Lechii Gdańsk? Pewnie każdego dnia się zastanawiacie, nie? Dlatego ja dzisiaj odpowiem na to pytanie. Ale oprócz Zlatana, do Lechii Gdańsk dodamy jeszcze kilku zawodników. Tak jak w rzeczywistości odjęte pięć punktów mamy, z tym, że skład, który widzicie na załączonym obrazku, potrzebuje odrobiny finezji. W takim wydaniu wygląda to zdecydowanie lepiej. Wsparcie ofensywne ze strony Fernando Torresa, Juana Sebastiana Verona, Toniego Kroosa, Clinta Dempseya, Francesco Tottiego, Jeana Pierre'a Papena i oczywiście Zlatana Ibrahimowicza. Na ławce rezerwowych, jakby tego było mało, jeszcze jest Kluivert i Doumbia. A jeżeli chodzi o defensywę, to jest tutaj prawdziwy kręgosłup, filar defensywy, w sumie trzy filary defensywy plus bramkarz. No i miejmy nadzieję, że oni jakoś ogarną temat, nie? Wielki debiut naszej ofensywnej ekipy już teraz, już w tej chwili, już w tym momencie jedziemy na Śląsk, gdzie to w Zabrzu zmierzymy się z Górnikiem. Oczywiście Zabrze. I zobaczmy, jak ta ofensywa sobie poradzi. I pytanie, czy defensywa również będzie dojeżdżać na miejsce. No słuchajcie, remis dwa do dwóch z Górnikiem Zabrze, mając w składzie Zlatana Ibrahimowicza, Francesco Tottiego czy Toniego Kroosa, to jednak jest minimalny zawód.
No tak średnio bym powiedział.
Drodzy Państwo, a teraz jeszcze dosłownie chwila przerwy dla oficjalnego partnera kanału, jakim jest ENEBA, czyli największy marketplace dla graczy. Po fenomenalnym odzewie z waszej strony przy okazji wcześniejszej promocji, ENEBA postanowiła przedłużyć działanie kodu N trzy J do pierwszego października do godziny dwunastej. Dzięki temu macie jednorazowy kod N trzy J, który przy maksymalnej wartości koszyka do stu euro daje wam osiem procent rabatu na gry, D L C, subskrypcje i karty podarunkowe, takie jak między innymi Xboxowe gift cardy, te z PlayStation czy nawet pointsy do F C dwadzieścia sześć. Promocja działa, gdy skorzystacie z kodu N trzy J i gdy wejdziecie w nią przez link, który znajdziecie w opisie.
Drugie starcie, kolejna szansa na premierowe trzy punkty. Tym razem na swoim terenie podejmujemy Lecha i... O, no słuchajcie, zaczyna się robić naprawdę nieciekawie. Przegrywamy z Lechem Poznań jeden do dwóch. Do trzech razy sztuka, być może, chociaż znowu niełatwy rywal, bo gramy z Cracovią, z którą to w końcu wygrywamy. Clint Dempsey i Jean-Pierre Papin. W sumie musieliśmy wracać z dalekiej podróży, ale w końcu to mamy zwycięstwo, trzy punkty. Wielka, potężna Lechia Gdańsk, wsparta równie wielkimi i potężnymi ikonami i legendami i Zlatanem Ibrahimowiczem przede wszystkim, w końcu wygrała w Ekstraklasie. W tym momencie jesteśmy na minusie zaledwie jeden punkt. Może z Motorem Lublin pójdziemy za cios? O, w końcu! W końcu coś się obudziło, w końcu nastąpiło jakieś przebudzenie mocy, ogrywamy Motor Lublin aż cztery do zera, to idźmy za ciosem Zagłębie Lubin, też pokonajmy Lublin, Lublin, Lubin. Wiele osób się myli, my się nie pomyliliśmy i postanowiliśmy dać w łeb i jednym, i drugim cztery do zera. To teraz idziemy za ciosem derby Pomorza, gramy z Arką Gdynia i wygrywamy trzy do dwóch. W zespole tygodnia Mika Isak, ale bardziej uwagę zwraca nikt inny jak Zlatan Ibrahimowicz. A my teraz gramy z Jagiellonią Białystok i w końcu mamy właściwy momentum, w końcu właściwe obroty. trzynastego września remis z G K S-em Katowice, a z Pogonią Szczecin na wyjeździe wygrywamy. osiemnaście kolejek za nami i tak się, drodzy Państwo, doczołgaliśmy do półmetka sezonu, że w sumie to jesteśmy w tym momencie liderem i niby spoko, a z drugiej strony oczekiwałem trochę większej dominacji, mając takich zawodników w składzie. Z trzeciej strony mieliśmy odjęte punkty, z czwartej strony to było tylko pięć odjętych punktów, z siódmej strony to tylko F C dwadzieścia sześć. A nasz skład i tak może żyć swoim własnym życiem, co zresztą potwierdzałaby forma u niektórych zawodników. Kluivert, z tego co widzę, chyba gra, Doumbia tak samo. Bardzo ładnie rozwinął się Francesco Totti, e, po przemienieniu jego pozycji oczywiście na środkowego pomocnika ofensywnego. Zlatan także się rozwinął, Poulsen, świetny progres. Kto gra na środku obrony na obecną chwilę, tego nie wiem, ale wydaje mi się, że chyba nie jest to Pliana, ale nie wiem. Najwyżej oceniony ex aequo Totti i Ibrahimowicz, którzy mają dziewięćdziesiąt dwa punkty overalla. O jeden rozwinął się także Toni Kroos, reszta tych naszych ikonicznych, legendarnych zawodników tak sobie. No Alex Paulsen to w ogóle... Paulsen, przepraszam, Alex Paulsen. Fantastycznie, już cztery punkty overalla, to w ogóle ma farta Lechia w sumie, że ma takiego mocnego bramkarza. Farta oczywiście w kontekście symulacji, bo on się przyda. I to jeszcze jak. A jak wyglądają statystyki i liczba rozegranych spotkań, to mnie akurat bardzo ciekawi. Jeżeli chodzi o Alexa Paulsena, on rozegrał oczywiście Paulsen. Paulsen. Jeżeli chodzi o Alexa Paulsena, rozegrał on dwadzieścia cztery mecze, tak samo jak Maksym Diaczuk, tak samo jak Toni Kroos, jak Totti, jak Ibrahimowicz, jak Jean-Pierre Papin, jak Juan Sebastian Veron czy Aleksandr Cirkowicz. I powiem wam szczerze, ta Lechia Gdańsk ma tutaj naprawdę wielu wypożyczonych zawodników, a jeżeli chodzi o środkowych obrońców, To właściwie to ciężko jest mi określić, kto tutaj bronił, kto tutaj grał. Na lewej stronie grał Clint Dempsey, ale tylko w siedmiu meczach. Na prawej stronie grał Fernando Torres, ale tylko w siedmiu meczach. No i chciałbym sobie przedłużyć kontrakty z niektórymi zawodnikami, chociażby dlatego, że mają sześć miesięcy tego kontraktu, ale nie mogę. Nie! Bo nie. I w sumie nic z tym fantem nie jestem w stanie zrobić. Drodzy Państwo, dotarliśmy do końca tego sezonu. Mamy dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i przede wszystkim widzę, że wydarzyły się tutaj dwie rzeczy. Rzecz pierwsza, mówiąc krótko, jesteśmy mistrzem Polski, bo już nie ma szans, żeby Lech Poznań nas dogonił, więc ten pierwszy sezon i tak był formalnością, umówmy się, nam chodziło tutaj o przepustkę do Ligi Mistrzów i teraz tę przepustkę mamy. Ale druga sprawa jest taka, że w Pucharze Polski najpierw pokonaliśmy Arkę Gdynia, potem pokonaliśmy Piast Gliwice, potem pokonaliśmy Zagłębie Lubin, potem pokonaliśmy Górnik Zabrze, żeby w finale zagrać z warszawską Legią w finale Pucharu Polski. Zatem, drodzy Państwo, może nie ma tutaj jedenastu Ibrahimowiczów na murawie, ale jest jeden, biegający tam z przodu z opaską kapitańską, a wkoło niego biegające jak elektrony wokół jądra Ibrahimowicza takie legendy jak Francesco Totti, Juan Sebastian Veron, Clint Dempsey czy chociażby wspomniany przed chwilą Jean-Pierre Papin. A teraz pierwsze dośrodkowanie. Ibra tam się już składał do jakiegoś absurdalnego strzału, ale nie udało się nam zdobyć bramki tak ekspresowo. Oho, Mileta Rajowicz, no to pięknie się zaczął dla nas ten finał Pucharu Polski. Mileta Rajowicz, czternasta minuta, jeden do zera. A swoją drogą, jeżeli chcecie zobaczyć więcej bramek Milety Rajovicia, to możecie sprawdzić Kopawry on Tour, czyli karierę, którą prowadzimy na drugim kanale N three jxiom Games. Serdecznie Was zapraszam, ponieważ Legia to jest dopiero pierwszy przystanek Kopawryja, ale już na tym pierwszym przystanku dzieją się rzeczy niesamowite. Mam nadzieję, że również niesamowicie będzie się działo tutaj.
Meanwhile. Aha.
Aha, a, aha, aha! Kacper Chodyna, Legia prowadzi dwa... Co jest? Ja wiem, że obrona nie jest najmocniejszą stroną naszej Lechii, ale mimo wszystko wydawało mi się, że tak przekonujące, mówiąc delikatnie, argumenty w ofensywie wystarczą, żeby wygrać w tym meczu, ale najwidoczniej, no mamy jakieś kłopoty. Co to jest za dośrodkowanie Dempsey w ogóle? osiemdziesiąta trzecia minuta, Jean-Pierre Papin, Kluivert, Dempsey, teraz jest znowu Papin, Papin i to jest gol kontaktowy na sześć minut przed końcem. Ale czy wystarczy czasu? Czy jeszcze będziemy mieli okazję przeprowadzić jeden kontratak? Czy może to Legia przeprowadzi? Jezus Maria, Juan Sebastian Veron, no kurwa, pokaz wirtuozerii w defensywie, naprawdę. No niestety, drodzy Państwo, Puchar Polski, no to nie jest. Ale przynajmniej mamy mistrza Polski, prawda? Więc patrzmy na pozytywy. Pozytywem jest Liga Mistrzów. Jak my nie wygraliśmy Pucharu Polski, to czego my szukamy? Mamy to, drodzy państwo. Ten puchar ma szansę zostać w Gdańsku. W sensie wygrać i zostać. Ale by tego dokonać, trzeba pokonać Midtjylland. Łatwo nie będzie, ale wierzę, że tą ekipę na to stać. Najpierw zaczynamy od meczu wyjazdowego, w którym to wygrywamy dwa do jednego. Szkoda tej straconej bramki. Ale mamy ekspresową szansę na przypieczętowanie tego triumfu. Gramy na swoim terenie, jedna bramka za li... Ja pie... Zatem drugi sezon na straty. Przegrywamy z Midtjylland. Ale żeby grać w Lidze Europy, oczywiście odpadamy w trzeciej tak jakby rundzie eliminacji Ligi Mistrzów, czyli spadamy do tej finałowej rundy eliminacyjnej do Ligi Europy. Jeżeli wygramy z Galatasaray, gramy w Lidze Europy, jeżeli nie, no to lądujemy w Lidze Konferencji. Zobaczymy, w jakim kolorze europejskie rozgrywki przyjdzie nam oglądać w Gdańsku. No na razie postawiliśmy bardzo dobry pierwszy krok, by były to rozgrywki pomarańczowe. Ale pragnę przypomnieć, że tak samo dobrze to wyglądało, gdy pokonaliśmy na wyjeździe Midtjylland. A teraz, co gorsza, gramy na wyjeździe ten rewanżowy mecz z Galatasaray. Mamy dwubramkową, tym razem nie jednobramkową zaliczkę. Czy to wystarczy? Przekonamy się już za chwil parę. Jezus Maria, w rzutach karnych pokonujemy Galatasaray, które cztery do dwóch. Co tu się w ogóle wydarzyło? Jeżeli chodzi o regulaminowy czas gry, ja nawet nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale gramy w Lidze Europy. I w tejże Lidze Europy nasza napakowana ikonami Lechia Gdańsk zagra z Benficą, Lazio, Unią, ojej, ojej, P S V Eindhoven, Molde, Midtjylland, które... Jakim cudem to Midtjylland? Jak to jest możliwe? Z Wiktorią Pilzno i z Chelsea. Co to jest w ogóle za zestaw drużyn? W sensie tu połowa zespołów to spokojnie ligomistrzowy poziom. Ale ligomistrzowy poziom reprezentuje także ten skład, więc bądźcie spokojni. Zobaczmy, pora na inaugurację, gramy z Wiktorią Pilzno na swoim terenie i wygrywamy jeden do zera, elegancko, bardzo cenne trzy punkty w kontekście tego, z jakimi drużynami my tutaj będziemy grać. A teraz Jagiellonia, Jagiellonia pokonana S trzy jeden. O Jezu, Chelsea kontra Lechia Gda... Oj, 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 oj. No to tu jest sroga lekcja futbolu, tylko dlaczego aż taka? W sensie okej, rozumiem, że to nie wygląda aż tak fenomenalnie z tyłu, ale z przodu my naprawdę mamy jednych z najlepszych zawodników w tej całej grze. Midtjylland wyeliminowało nas z eliminacji do Ligi Mistrzów tylko po to, żeby teraz dostać na łeb w Lidze Europy zero do czterech. No w sensie fajnie, że się zemściliśmy, ale lepiej by było jednak ich ograć wtedy, chociaż tą jedną bramkę im strzelić i już by było spokojnie. Równie ciekawy i wysoki kaliber to starcie z Benficą, Jose Mourinho i... Aha, wygrywamy trzy do jednego, okej. P S V Eindhoven również pokonane. Toni Kroos wyróżniony statuetką dla najlepszego zawodnika w tym meczu, a my wygrywamy dwa do jednego.
Toni Kroos wyróżniony miejscem w drużynie roku UEFA. A my kończymy naszą przygodę z fazą ligową Ligi Europy remisem jeden do jednego z Lazio. Po raz kolejny mamy cały segment zawodników, którzy nie chcą z nami przedłużyć umowy, bo nie. Ale te kontrakty to jest absolutnie sprawa drugorzędna. Bo w tej Lidze Europy poszło nam dużo lepiej niż zakładałem. Jak sami widzicie, jesteśmy w czołowej dwudziestce czwórce, a nawet... No nie. Niestety, nie jesteśmy w czołowej ósemce. O jeden punkt wyprzedziło nas Lazio, w związku z tym gramy w fazie playoff i w tej fazie playoff zagramy, no właśnie, z zespołem, z którym to już mierzyliśmy w fazie ligowej. Czyli belgijski Union, z którym to raz wygraliśmy i mam nadzieję, że teraz też uda się nam dokonać tej sztuki i to dwukrotnie. Zaczynamy od wysokiego zwycięstwa trzy do zera. Rewanż zdaje się być zatem wyłącznie formalnością, ale jednak tak nie było. Przegraliśmy znowu na swoim terenie, no chyba bronienie zaliczek punktowych na naszym stadionie nie jest najmocniejszą stroną Lechii Gdańsk, ale najistotniejsze jest to, że przeszliśmy przez fazę playoff. Gramy w jednej ósmej, a zanim jedna ósma to jeszcze kolejna runda Pucharu Polsatu, bo to logo Pucharu Kraju wygląda dokładnie jak logo Polsatu, gdzie wygrywamy z Zagłębiem dwa do jednego. No to dobrze, jak już jesteśmy rozpędzeni, no to remis z Lechem dwa do dwóch. I znowu gramy z zespołem, z którym to już się mierzyliśmy w fazie ligowej, czyli Lazio, które to skończyło na miejscu ósmym fazę ligową, my na miejscu dziewiątym, a w bezpośrednim starciu zremisowaliśmy z nimi jeden do jednego, a teraz niestety przegrywamy jeden do dwóch. Czy w rewanżu naszą ekipę stać na powrót z dalekiej podróży? Zobaczmy! Jeszcze jak wygrywamy w dwumeczu pięć do trzech, więc Lazio pokonane, a my gramy już w ćwierćfinale Ligi Europy, ależ się rozpędziła Lechia Gdańsk. Ale teraz można powiedzieć, że przyszła kryska na Matyska. Trafiliśmy na lidera fazy ligowej. Ale co z tego? Jaka kryska? Na jakiego Matyska? Pokonana Fiorentina we Florencji. dwa do jednego. O, no to widzicie, Fiorentina na łatwo, ale Radomiak Radom to jednak jest już zbyt potężna drużyna, a teraz widzimy, że udało się nam obronić ten rezultat. Co jest grane? Pokonane Lazio, pokonana Fiorentina. Gramy w półfinale Ligi Europy. Pokonujemy także Lech Poznań w kolejnej rundzie Pucharu Polsatu, a w kolejnej kolejce Ekstraklasy rozbijamy w pył Górnik Zabrze. No i robi się bardzo ciekawie, robi się egzotycznie. Teraz wyjazd do Hiszpanii, Serge Gnabry i jego Real Sociedad niestety górą w pierwszym spotkaniu. To jest skromne zwycięstwo, jednobramkowe zwycięstwo, więc my możemy odrobić takie straty. Nie odrabialiśmy już nie takie, traciliśmy też nie takie Przewagi, ale zobaczmy, co tu się wydarzyło niestety, ale teraz musieliśmy już uznać wyższość rywala. Real Sociedad wyeliminował po fantastycznym marszu gdańską Lechię. No i sytuacja wygląda tak, że dotarliśmy do ostatniej kolejki sezonu, gdzie to gramy z Jagiellonią Białystok. No i wiecie co, od razu przesymulujemy sobie to spotkanie, ale to spotkanie tak czy siak nie ma tutaj większego znaczenia, ponieważ tytuł Mistrza Polski to my obroniliśmy już na długo, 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 długo przed tym spotkaniem. Wygraliśmy Ekstraklasę z ogromną przewagą nad drugą Cracovią. A z kim my przegraliśmy ten jeden, jedyny mecz? Jedyna ligowa porażka, jaka się nam przytrafiła, to ta z czwartego października dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, gdzie to przegraliśmy u siebie z Widzewem Łódź jeden do dwóch. Ale teraz zapomnijmy o ligowych perturbacjach, o wynikach w Lidze Europy czy w Ekstraklasie, bo mamy drugą szansę na triumf w Pucharze Polski, w Pucharze Kraju, w Pucharze Polsatu. Zależy, jak na to spojrzycie, jak będziecie to wszystko postrzegać. W każdym razie sytuacja jest śmiertelnie poważna. Tym razem nie warszawska Legia, a częstochowski Raków staje naprzeciw naszej drużyny i zaczyna Toni Kroos. No to dośrodkowanie nie mogło jednak zagrozić bramkarzowi. Toni Kroos dośrodkowuje, tam jest Ibra, ale Ibra po raz kolejny jest tutaj przez potężnego Damersa zastraszony. Fernando Torres, zagranie teraz do Kluiverta, Kluivert, Ibrahimowicz, Jezu, gol! Gol! pięćdziesiąta dziewiąta minuta, w końcu obejmujemy prowadzenie w Pucharze Polski. Nie spodziewałem się i nie zakładałem, że tak bardzo będziemy celebrować tą bramkę. Nie zakładałem też, że tyle trudu będzie nas kosztować to trafienie, ale jednak teraz w końcu nasz kapitan Zlatan Ibrahimowicz wskazuje jedyną słuszną drogę reszcie zespołu. Może pójdziemy za ciosem. Francesco Totti, dośrodkowanie z woleja, ale Labrowicz łapie. Brynes, o Jezu, Poulsen broni. No taka odpowiedź Rakowa Częstochowa mogłaby nas trochę zbić z tropu. dziewięćdziesiąta minuta, mamy to, mamy to, mamy to. Może niekoniecznie o takie puchary nam chodziło, ale mimo wszystko no fajnie zobaczyć, że taka ekipa jak Jean-Pierre Papin, Francesco Totti, Fernando Torres i przede wszystkim Zlatan Ibrahimowicz, no jednak coś z tą Lechią Gdańsk wygrał. No okej, okej, okej. Powiedzenie coś tam wygrał jest sporym dysrespektem wobec tego, że my de facto bronimy tytułu Mistrzów Polski. No ale nie o takie puchary nam tutaj najbardziej chodziło, okej? Oczywiście w związku z tym, że nie mogliśmy przedłużyć kontraktów z większością naszych zawodników, bo nie, połowa naszego klubu odeszła, a następna połowa odejdzie po końcu tego sezonu, więc w ogóle mam wrażenie, że to jest takie ostatnie podejście, żebyśmy cokolwiek tutaj zrobili, bo potem w sumie nie wiem, co się wydarzy, nie wiem, Lechia przestanie istnieć? Inaugurujemy kolejny sezon Ekstraklasy od skromnego zwycięstwa z Radomiakiem Radom. I z jakiegoś kompletnie nieznanego powodu nie gramy w eliminacjach do Ligi Mistrzów, w sensie wydaje mi się, że już w tym poprzednim sezonie coś graliśmy, a tutaj nie gramy. Dlaczego?
Dlaczego?
No nie, no nic nie ma lipiec, nic nie ma w sierpniu, nic nie ma na obecną chwilę we wrześniu. Ej, no nie gramy, co?
A tak jak mówiłem już dawno temu, jest po eliminacjach i po fazie playoff. I co jest? Oszukali nas! I my nie gramy... Dlaczego? To my w końcu zrobiliśmy sensacyjny, spektakularny, wiekopomny wynik z Lechią Gdańsk. Obroniliśmy mistrzostwo, wygraliśmy puchar i oszukali nas. To jednak nas nie oszukali, tylko od razu gramy w fazie ligowej. Co jest grane? F C dwadzieścia sześć ma teraz zaimplementowany system progresji ligowej. Oni wiedzą, że zyskaliśmy więcej punktów w rankingu UEFA i dzięki temu mamy pewne mie-. Co tu jest grane? Nie wiem.
Ja, ja nie wiem, co powiedzieć!
Ale wiem, że naszymi rywalami będzie Borussia Dortmund, Real Madryt, Real Sociedad, Feyenoord Rotterdam, A E K Ateny, A S Monaco, Bayern Monachium i Chelsea. Ale jakby nie patrzeć, udało się nam w końcu zrealizować ten cel. Jesteśmy w Lidze Mistrzów i inaugurujemy fazę ligową od zwycięstwa dwa do jednego z Chelsea. Co za niesamowity wynik naszej ikonicznej, legendarnej, heroicznej ekipy. Chelsea pokonana, mam nadzieję, że A E K Ateny również, nawet czyste konto zachowaliśmy. Na takim luzie my teraz gramy. sześć punktów po dwóch kolejkach fazy ligowej Ligi Mistrzów to jest naprawdę sen. Kolejne starcie z absolutnie najwyższego kalibru i remis dwa do dwóch. Słuchajcie, remis dwa do dwóch w Dortmundzie z Borussią, gdzie to statuetkę zawodnika meczu odbiera Jobe Bellingham. Ja uważam, że to jest naprawdę bardzo dobry rezultat. A teraz, jeżeli zezłomowaliśmy Pogoń Szczecin pięć do zera, to jest tym bardziej dobrze. No ale teraz to spotkanie, na które czekaliśmy bez wątpienia i niestety przyszła kryska na matyska, pierwsza porażka, przegrywamy z Realem Madryt dwa do trzech. I tak szczerze trzeba powiedzieć, że ten Real Madryt się bardzo mocno męczył. Ale nie oglądamy się za siebie, tylko po prostu robimy swoje i Feyenoord Rotterdam pokonujemy jeden do zera. Chwilę później starcie z warszawską Le... Aha, o, o, o! A to akurat ciekawe. Tu pokonana Chelsea, tutaj na styki remisujemy z Borussią Dortmund, tam pokonany Feyenoord Rotterdam, a koniec końców przegrywamy z warszawską Legią. No widać, że ewidentnie Ekstraklasa zaliczyła progres, bez wątpienia. A teraz gramy z A S Monaco, jak poradzimy sobie z Monakijczykami. Słuchajcie, remis dwa do dwóch, ja mam wrażenie, że my skończymy w czołowej ósemce. Co chwilę wygrywamy albo remisujemy, mamy tylko jedną porażkę. W drużynie Toty UEFA Jean-Pierre Papin i Toni Kroos. A my kończymy fazę ligową grając z Realem Sociedad. Kolejny remis, a jak remisujemy to klasycznie dwa do dwóch, no i ostatnia kolejka, drodzy Państwo, i tutaj piłkarskie Gwiezdne Wojny, czyli nic innego jak starcie Lechii Gdańsk z Bayernem Monachium i niestety to jest druga porażka. Ale koniec końców jest naprawdę nieźle. osiemnaste miejsce, dwanaście punktów na koncie, to jest lepiej niż Galatasaray, Monaco, Ajax, Chelsea, Lipsk, Midtjylland, Feyenoord, Liverpool. Liverpool, który odpadł, Juventus, który odpadł. W Ekstraklasie jesteśmy liderem, jedna jedyna porażka.
Nasza drużyna chociaż wygląda coraz skromniej, bo w tym momencie nie mamy już rezerw, tylko mamy po prostu ławkę. Cały czas radzi sobie fenomenalnie i zaliczamy progres na wielu pozycjach. Na przykład Polsen ma już osiemdziesiąt dwa punkty overalla, więc to jest w ogóle chyba, chyba jeden z głównych motorów napędowych tego całego sukcesu. Nie bójmy się tego powiedzieć. Najwyżej ocenionym zawodnikiem Francesco Totti, Zlatan Ibrahimowicz, dalej Toni Kroos, Jean-Pierre Papin, Kluivert, Veron, Fernando Torres i Dempsey. No słuchajcie, Fernando Torres kompletnie się nie rozwija. Dempsey rozwinął się o dwa punkty, w końcu Doumbia o jeden punkcik. Jest naprawdę sympatycznie. Najlepszym strzelcem Zlatan, dalej Papin, Francesco Totti, Veron czy Dempsey. Jeżeli chodzi o asysty, tych najwięcej ma Toni Kroos, Ibrahimowicz i Papin. Po cztery. A ile czystych kont ma w sumie ten nasz Polsen? Siedem. I jedną asystę. Tak jak wam mówiłem, to już ostatnie podejście i ostatni sezon, ponieważ z wieloma zawodnikami nie jesteśmy w stanie już tych umów przedłużyć. Z niektórymi to w ogóle, w sensie niektórzy zawodnicy to już sobie podpisywali umowy z innymi klubami, więc no jest jak jest. Ostatnie podejście, w którym to zmierzymy się ze Sportingiem Lizbona. No dobra. Zaczynamy od starcia w Gdańsku, remis jeden do jednego ze Sportingiem. No słuchajcie, to nie jest najlepszy rezultat, to nie jest najlepszy wynik. Wydaje mi się, że stać naszą drużynę na nieco więcej, ale teraz niewiarygodne rzeczy się dzieją. Przegrywamy z Piastem Gliwice zero do dwóch i musimy jakoś się z tego wszystkiego otrząsnąć. Pojechać do Lizbony, gdzie wygrywamy ze Sportingiem trzy do dwóch. Gramy dalej. W kolejnej rundzie, tym razem w jednej ósmej. O Jezus Maria, Paris Saint-Germain. No to mam wrażenie, że trochę z duszą na ramieniu jedziemy. W sumie nie jedziemy do Paryża, tylko podejmujemy Paryżan u siebie. I na razie skromnie, ten Kwicza Kwaracchelia z tą statuetką nie wyglądał na zadowolonego, tylko jeden do zera w Gdańsku. Mam wrażenie, że jesteśmy w stanie zaskoczyć wielu, a przede wszystkim zaskoczyć Paris Saint-Germain cztery do trzech, niestety, drodzy państwo. Tak się kończy nasza przygoda z Ligą Mistrzów, zatem nie udało się nam tutaj osiągnąć, w sumie sam nie wiem czego. Co my chcieliśmy osiągnąć? Nie wiem.
Nie wiem, choć się domyślam.
Tym samym obawiam się, że to koniec naszych przygód, przyjaciele. Sezon ligowy kończymy na Łazienkowskiej w Warszawie, gdzie to rywalizujemy oczywiście z Legią, którą to pokonujemy trzy do jednego. Statuetkę dla najlepszego zawodnika tego ostatniego se-, Co? Kim ty? Co jest grane? No dobrze, może i statuetkę dla najlepszego zawodnika odebrał jednak Max Pawlak, ale mimo wszystko to my jesteśmy trzeci sezon z rzędu mistrzem Polski. No szkoda, że nie ma tutaj żadnego europejskiego trofeum, ale jest jak jest. A jest tak, że Ekstraklasę teraz wygraliśmy z osiemdziesięcioma punktami i zdecydowanie większą liczbą porażek niż ostatnio.
Puchar Polski padł łupem Widzewa Łódź, który to wcześniej... A gdzie my odpadliśmy? Ło, my odpadliśmy w ćwierćfinale z Legią. Ligę Mistrzów wygrał Manchester City, a gdzie to P S G? P S G było w półfinale. No my, słuchajcie, my i tak doszliśmy bardzo daleko, czyli do jednej ósmej finału to w sumie nie jest aż tak daleko. Ale jako że ci wszyscy zawodnicy odchodzą teraz od naszej drużyny, no to zostaje nam trochę niewielu tych piłkarzy. Co nie zmienia faktu, że mogę wam pokazać, że Zlatan osiągnął dziewięćdziesiąt pięć punktów overalla, Totti dziewięćdziesiąt cztery, Toni Kroos dziewięćdziesiąt trzy i tak dalej, i tak dalej. Najlepszym naszym strzelcem w tym ostatnim sezonie był Zlatan. Dalej był Jean-Pierre Papin oraz Francesco Totti. Najlepszym asystentem był Toni Kroos i Jean-Pierre Papin, a czystych kont Poulsen uzbierał czternaście. Czego dowiedzieliśmy się po tym filmie? Ja się serio pytam, więc piszcie, proszę, w komentarzach napisz, drogi widzu, bo ja nie wiem.